Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. Przed wami ostatni już odcinek serii Moja droga na kolej. Sam nie przyznam, że <clears throat> nie spodziewałem się, że to aż tak szybko poleci, jakoś spodziewałem się, że to nie wiadomo ile tych odcinków będzie, jak tą serię sobie planowałem, ale akurat wszystko, co miałem powiedzieć i co chciałem mówić, to opowiedziałem. Tak właśnie ta droga wyglądała. A dzisiaj opowiem sobie o ostatnim etapie, <clears throat> który wydarzył się no tydzień temu już troszeczkę, bo 1 grudnia, a także podsumujemy sobie troszeczkę, opowiem wam, czego się obawiałem, czego się spodziewałem, na co liczyłem i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I właśnie tutaj bym chciał wam to po prostu powiedzieć. Zacznijmy, moi drodzy, od tego, że no przeszedłem te badania na licencję, przeszedłem odwołanie i zanosząc to orzeczenie tam, ponieważ tak jak wam mówiłem, orzeczenie negatywne idzie do pracodawcy pocztą, natomiast pozytywne zanosimy osobiście. Zostałem poinformowany, że <clears throat> 1 grudnia pomiędzy godziną 7:30 a 8 muszę stawić się na przyjęcie do pracy. Powiedzieli mi tam, że jakieś kanapki wziąć, bo to może chwilę potrwać i mówię, no dobra, nie? Miałem chyba 2 tygodnie do tego czasu, może 2 i trochę, więc <clears throat> tak już na spokojnie wszystkie tutaj sprawy uporządkowałem, które chciałem właśnie jeszcze przed rozpoczęciem pracy załatwić, między innymi tutaj samochodem, też się trochę oswoić, bo żeby po prostu móc już do pracy sobie ewentualnie dojeżdżać i nie tracić jakichś nerwów, stresu na to, że ja w zasadzie w ogóle go nie wyczułem i ten świat jeżdżenia jest mi jeszcze obcy, w ogóle załatwić wszystko z rejestracją, żeby odebrać dowód, żeby już po prostu w tym okresie pracy mieć taką czystą głowę i się niczym nie przejmować, ale to też jest to, co wam opowiadałem w jednym z ostatnich vlogów. <clears throat> No i 1 grudnia stawiłem się na przyjęcie. Też tutaj muszę uważać, co mówię, bo oczywiście obowiązuje mnie pewna tajemnica, do której się pracodawcy zobowiązałem, więc tutaj nie mogę wam wszystkiego powiedzieć. Ja przynajmniej też nie chcę, żeby ktoś potem, wiecie, obejrzy tego vloga i powie, no tutaj zostało to połamane, nie? Znaczy zostało to złamane, więc tutaj też muszę na to uważać, chociaż jeszcze nikt z pracy nie wie, że nagrywam. Przynajmniej w chwili nagrywania tego filmu i zobaczymy, co tam dalej z tego będzie. No ale wracając do tematu, to <clears throat> stawiłem się na przyjęcie koło godziny tam 7:30, chwilę po. No i zaczęliśmy, oczywiście wszystkie tam papierki trzeba było wypełnić, jakieś kwestionariusze, nie kwestionariusze. I to nie po kolei tam osoby z poszczególnych działów, bo generalnie musiałem stawić się w głównej siedzibie firmy.
Żeby było ciekawiej, to od niedawna mój tata pracuje w tym samym budynku, ale to generalnie był tylko jeden dzień tam. Potem to już normalnie tam w centrum szkolenia te zajęcia się odbywały. I generalnie wszystkie z różnych działów, tam pani z płac oczywiście, jakieś ubezpieczenia, jak numery konta do wypłaty i tak dalej, i tak dalej. Generalnie bardzo miło nas przyjęli, generalnie czułem się rzeczywiście taki no przyjęty taki, że cieszą się, że przyszedłem do pracy, także jeśli chodzi o jakiś stosunek do nas, to naprawdę stało to na najwyższym poziomie. Przeszliśmy takie wstępne szkolenie BHP, no i tam na końcu dostaliśmy wszelkie umowy <clears throat> do podpisania i to generalnie całość nam zeszła gdzieś do godziny 13, czyli tak jak wam opowiadałem z tym samochodem, to nawet o tej 15 bym się do urzędu wyrobił, ale udało się odebrać, także tutaj nie ma już co narzekać. Natomiast przyznam, że troszeczkę obawiałem się tego, tu już przechodzimy do tej ostatniej części, czyli do podsumowania. Troszeczkę obawiałem się tego okresu pracy, zwłaszcza tych początkowych co najmniej kilku tygodni, ponieważ znam to ze swojego doświadczenia ze szkoły, że faktycznie te pierwsze tygodnie po takiej dłuższej nieobecności potrafiły być dla mnie uciążliwe. Przychodziłem zmęczony, spędzałem w zasadzie każde popołudnie śpiąc, a to spanie to nie jest moje ulubione zajęcie, bo <clears throat> często gdzieś tam, czy na jakichś Tinderach, czy gdzieś tam często jak w szkole się ludzie przedstawiali, wymieniali swoje hobby jako, że lubią spać. I sobie tak myślę, kurczę, no to nie jest moje hobby, ja bym tego nie powiedział jako moje hobby, tak? Ja nawet wkurzam się zawsze na to, ponieważ uważam, że jest to pewnego rodzaju strata czasu. Ja będąc na początku taki jeszcze, wiecie, zestresowany, taki, czułem się niekomfortowo z tą sytuacją, że mam jakieś zajęcie znowu i muszę się przestawić. Każdą tą chwilę, gdzie jestem poza tym zajęciem, poza szkołą, poza pracą, chciałbym właśnie wykorzystać i cieszyć się właśnie nią, że tak to wygląda, a nie inaczej. Ja tutaj idę spać, budzę się powiedzmy pod wieczór i budzę się w zasadzie, trzeba się kąpać i spać i w sumie tyle, co mnie troszeczkę irytuje. Bałem się właśnie, jak po tak długiej przerwie, ponieważ też pamiętacie, robiłem dla was vloga, to jest jeden z ostatnich vlogów na tą chwilę, najdłuższe wakacje życia. Tam też opowiadałem wam o swoich obawach, o tym, że bałem się, że jak ja zniosę to długie wolne, ale bałem się, jak po takiej rekordowo długiej rozłące z jakimś zajęciem, z tą rutyną, z tym wstawaniem rano, mój organizm sobie poradzi. Nie przyznam, że poradził sobie całkiem nieźle.
Generalnie wiadomo, te pierwsze 2 dni to wyglądały tak jak wam opisywałem, ale każdy kolej i jeszcze ten weekend troszeczkę, ten pierwszy, czyli jak drugiego w piątek to był pierwszy dzień zajęć, no to trzeci, czwarty, no to te dni też takie były troszkę jeszcze, że byłem taki spięty i niedziela wieczór, ale potem już było całkiem w porządku. <clears throat> Generalnie tylko jeszcze wieczorami troszeczkę taki gdzieś tam dyskomfort się może pojawia, takie lekkie, nieprzyjemne uczucie, ale to też wszystko jest do przyzwyczajenia się, więc tutaj w żaden sposób nie wynika to z warunków, że coś mi się nie podoba, tylko po prostu no, organizm musi do tego się przyzwyczaić, ale jestem już taki w miarę przyzwyczajony, tutaj w miarę normalnie funkcjonuje, więc w żaden sposób mnie gdzieś tutaj to nie doprowadziło do, nie rozbiło mi jakiegoś tutaj rytmu. Już się powoli przyzwyczajam, co jest najważniejsze. Też już w tym zakończonym już tygodniu u was, bo jak dobrze sobie wyliczyłem, to ten odcinek ukaże się w sobotę. Czas mi bardzo szybko leciał. W piątek drugiego naprawdę bardzo jakoś wolno to leciało. A ja się też dużo lepiej czuję, jeżeli wiem, że mi ten czas będzie szybko leciał, bo na przykład jeżeli ja też wstaję rano i idę do pracy, to ja wiem, że to szybko minie, to tam ułamek sekundy, nie? Czy tam po prostu, że wiem, że to chwila, moment, będzie kolejny w miarę taki przyjemny dzień, tak jak reszta pozostały do tej pory i za momencik znowu będę w domu, znowu będę tutaj wykonywał swoje jakieś zajęcia, swoje pasje, bo ja generalnie nie, <clears throat> póki co ten kurs na licencję mamy normalnie w tygodniu, od poniedziałku do piątku, bo niektóre ośrodki mogą licencję robić w weekendy na przykład, czyli piątek, sobota, niedziela. U nas robimy kurs <clears throat> właśnie taki normalny w tygodniu. Nie jest to takie bite 8 godzin, że kończę po 16, kończę trochę wcześniej, zazwyczaj koło 14 już jestem w domu. Także też bardzo taka przyjemna sprawa, też to ma taki wpływ troszeczkę na to. I tak jak mówiłem, ten tydzień bardzo szybko zleciał, co też jest dosyć ważne, bo też jeżeli ja wiem, że mi ten czas szybko zleci, też mam inny w ogóle stosunek do tego, że wiem, że lada moment im się obejrzę, znowu będę w domu, znowu będę tam odpoczywał, czy jakimiś swoimi rzeczami się zajmował, co jest rzeczywiście bardzo, bardzo przyjemne. Też miałem już okazję troszeczkę się zaprezentować, ponieważ mamy w tym centrum szkolenia symulator. To chyba we wtorek było. I <clears throat> tam ktoś, mieliśmy akurat pierwszą część tematu o sygnalizacji, no i chciał tam instruktor nam pokazać, jak to wygląda jakby na szlaku, nie? No i ktoś tam musiał jechać, no stwierdziłem, że ja, bo tam też nie wszyscy są tacy kolejowi bardzo, w sumie chyba ja jestem taki najbardziej entuzjasta kolejowy spośród całej grupy, ale już się z grupą zżyliśmy, naprawdę jest bardzo sympatycznie, już taki chyba kolektyw nawet tworzymy, bardzo to wszystko przyjemnie, bo tak w tych pierwszych dniach To tak było jeszcze, wiecie, ten czwartek, ten piątek, tacy jeszcze wszyscy byli ten, ale teraz już jest bardzo, bardzo okej. No i mówię, no dobra, to ja pojadę. No, normalnie wiecie, symulator, że kabina, wszystko odwzorowane, więc też takie było w sumie pierwsza styczność moja z prawdziwą kabiną Impulsa, nie tylko jakąś wirtualną, ale poradziłem sobie. <laughs> Koledzy byli tam, grupa była pod wrażeniem, instruktor też powiedział, że dobrze, że tam też sygnałem zastępczym się dobrze zachowałem w jednym miejscu, także już gdzieś tutaj miałem okazję tę jakąś cząstkę siebie pokazać. No i mam nadzieję, że będzie tylko, tylko lepiej. Też w sumie taki ciekawy okres się trafił, bo lada moment święta, jeszcze w sumie dwa pełne tygodnie, czyli taki od poniedziałku do piątku, ten, który będzie teraz od poniedziałku, no i ten jeszcze następny. Potem to wiadomo, Sylwester, te wszystkie nowe roki, potem jeszcze Trzech Króli. Po licencję mamy zamiar zakończyć 25 stycznia, czyli gdzieś po tym okresie będą pewnie, egzamin pewnie będzie po kilku dniach, potem jeszcze trzeba będzie przejść badania na świadectwo, no i generalnie zobaczymy, jak to tam wyjdzie, jak to tam będzie wyglądało. Może jeszcze zrobię jakiś odcinek o tym, może coś wam opowiem o tych badaniach na świadectwo, nie wiem. Chociaż przyznam, że no moja droga na kolej w tym momencie się w zasadzie zakończyła, bo już w tej kolei pracuję, więc być może raczej bym to zrobił pewnie jako vloga, ale zobaczymy. Tutaj nie chcę nic mówić, żeby potem nie było, że mówiłem co innego, a zrobiłem co innego, nie? Cóż, moi drodzy, tak względnie to na tą chwilę wygląda. Dziękuję za takie ciepłe przyjęcie tej serii i za to, że podczas jej trwania byliście ze mną. Fajnie, że tak udało się to wszystko sprawnie poprowadzić. Mam nadzieję, że bardzo miło przy tej serii spędziliście czas i że może też ona wam w jakimś stopniu pomoże, jeżeli też będziecie chcieli na kolei <clears throat> kiedyś tam podjąć pracę, albo już jakieś kroki może ku temu podejmujecie. Też zostałem poproszony jakiś czas temu, żeby zrobić taki film ogólny, jak zostać maszynistą, czyli jakie szkoły trzeba mieć, jakieś coś. I przyznam, że też chcę zrobić taki film o całym szkoleniu, ale to raczej bym zrobił dopiero po całym kursie, czyli gdzieś w 2024 roku dopiero niestety, bo też chciałbym też, jakie wiecie, ze swojego doświadczenia coś powiedzieć, a nie, że ja teraz coś powiem, a potem się okaże, że było zupełnie inaczej i tam może by trzeba było jakieś poprawki nosić, a tak to będę już z własnego doświadczenia wiedział, jak to wygląda i po prostu też będzie mi po prostu łatwiej, z czystszym sumieniem będę mógł wam te informacje przekazywać. Także to w swoim czasie. A na tą chwilę jeszcze raz bardzo wam serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną podczas tej serii. Mam nadzieję, że miło czas tą serią spędziliście. Dziękuję jeszcze raz za jej takie ciepłe przyjęcie i dziękuję za uwagę podczas tego materiału, za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do następnego materiału. Zapraszam też na forum. Zapraszam też na moje forum. Mamy tam taki wątek właśnie tej serii, żeby coś jeszcze podyskutować, czy po prostu powysyłać jakieś odcinki. A ja wam bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.